Fladziński. Czytał Piotr Borowiec.
Od 13 września w Dwójce nowe odcinki Państwa ulubionego serialu M jak Miłość. W serialowym konkursie Dwójki można wygrać 10 tysięcy złotych. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie. Obywatelem którego z państw należących do Unii Europejskiej jest Stefan Müller, kreowany w serialu M jak Miłość przez Stefana Müllera? Belgii, Holandii, Luksemburga czy Niemiec? Każdy z Państwa, kto wyśle SMS o treści A, B, C lub D pod numer 7985 albo zatelefonuje pod numer 0785 800 i prawidłowo odpowie na pytanie konkursowe, może wygrać 10 tysięcy złotych. Informacje o konkursie w Telegazecie na stronie 775 oraz w internecie na stronie www.tvp.pl.
Fundatorem nagród jest Bartek, producent obuwia dla dzieci i młodzieży. Fundatorem nagród jest Przedsiębiorstwo Wyrobów Cukierniczych Odra, producent cukierków w czekoladzie.
Transmisja z uroczystości wręczenia dorocznych nagród prezesa Zarządu Telewizji Polskiej za profesjonalizm i wyznaczanie standardów zawodowych oraz dwóch nagród dodatkowych. Uroczystość uświetni recital Beaty Rybotyckiej z zespołem Jarosława Śmietany. Nie tylko 10. Dziś o 19:00.
Nasi sąsiedzi zza płota już wrócili z wakacji.
Właśnie widziałem, że za płotem jakaś impreza, to przyszedłem.
Znów będą plotkować, obgadywać i węszyć.
Widziałem sąsiada, który właśnie zdradza pana z pana własną żoną.
Ta nowa sąsiadka, co z miasta przyjechała, to ona kiedyś tam...
Okazuje się, że sąsiedzka zazdrość wcale nie ma polskich korzeni.
Cały świat wie, że wszystko robimy rewelacyjnie.
Niemcy są największym producentem ziemniaków, szparagów i przede wszystkim buraki cukrowe.
No tak, ale mają być dobre rzeczy.
Europa na ludowo także da się lubić. Dziś o 20:00. Centralna Agencja Wywiadowcza.
Kłopoty? Dzięki nim zapominam, że w CIA nawet hamburgery są na podsłuchu. Co powiedzieć? Agencja nie potwierdza i nie zaprzecza? Nie znamy jeszcze odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie widzę notatnika. Dlatego nazywają nas tajniakami.
Terroryści, szpiedzy, afery polityczne.
To tajne informacje. Nie wierz we wszystko, co czytasz.
Każdego dnia w różnych zakątkach świata jest coś do zrobienia.
Spokojnie. Co się dzieje?
Poznaj tajne akcje CIA. Pierwszy odcinek już dziś o 21:00 w Dwójce.
To cud, że wszystko się tak skończyło.
Mój Boże, minął tydzień, a ja codziennie dziękuję Bogu, że Paweł żyje.
Wyobrażam sobie, przez co musiałeś przejść ty i cała twoja rodzina.
Rodzina o niczym nie wie.
M jak miłość. Jutro o 25:00.
Dlaczego w publicznych szkołach coraz częściej stosuje się zasadę podziału na lepszych i gorszych uczniów? Gazety opisują przykłady segregacji zarówno w szkolnych stołówkach, jak i w programach nauczania. Jednych stać na przykład na dodatkowe zajęcia, inni muszą obejść się smakiem. Czy w polskiej szkole jedynie pieniądze decydują o statusie ucznia? Warto o tym rozmawiać.
Zapraszamy jutro o 22:45 i 23:45.
Hej koleżanko, hej kolego. Jesteście ciekawi świata? Interesuje was przyroda i natura? Szczurek Globert ma dla was coś niezwykłego.
Jaki wspaniały jest świat! Oceany, niebo, pustynie i góry. Niebezpieczeństwo minęło.
Globert przedstawia niezwykły świat natury. W sobotę o 11:25.
Na podróże Globerta zaprasza producent Kinder Czekolady.
Kochanie, kolacja!
Tylko Valbon, żaden inny, ma tak aksamitną skórkę, rozkoszną miękkość i tak kuszący, delikatny smak, któremu nic nie dorówna.
Valbon wodzi na pokuszenie.
Cofnijmy się do momentu, gdy pierwszy raz spotkał pan te nadziane, pyszne, niezwykłe żelki Akuku. Co pan czuje?
Czuję się taki pusty w środku.
Spróbuj niezwykłych żelków Akuku z przepysznym owocowym nadzieniem. Żelki Akuku, te nadziane.
Jutrzenka.
Michał Wołodyjowski, Olgierd Halski, Wiedźmin, Andrzej Kmicic. Dzięki nam zobaczyliście ich po raz pierwszy i dzięki nam możecie spotkać ich ponownie. Bohaterowie najlepszych, niezapomnianych polskich filmów i seriali na kasetach VHS oraz płytach DVD i wideo CD, wydanych przez Telewizję Polską. Kino znane i lubiane teraz w Twoim domu.
Lion King Size. Ogromna bestia.
Dlaczego indywidualne? Bo wpłacam sam ile chcę i kiedy chcę. Dlaczego konto? Bo w każdej chwili mogę sprawdzić, ile zgromadziłem oszczędności. Dlaczego emerytalne? Bo oszczędzam na emeryturę i nie płacę podatku od dochodów kapitałowych. Dlaczego w PZU Życie? Bo mam poczucie bezpieczeństwa i dodatkowo ubezpieczenie na życie. Dlaczego mówię o tym w tym miejscu? Bo kiedy mój pociąg dojedzie do stacji emerytura, będę miał na bilet, żeby do niego wsiąść. Indywidualne konto emerytalne w PZU Życie. Emerytura pierwsza klasa.
Piotruś intensywnie trenuje, a ja dzień w dzień mam stertę prania, na które nie chcę wydawać fortuny. Z czasem ubrania stają się coraz bardziej niedoprane, tracą kolor i cóż, nadają się tylko dla lalek.
Na szczęście jest Bonux Color Active, który dopiera do czysta i pomaga chronić kolory.
Bonux Color to mój najlepszy wybór. Teraz Piotruś może dawać z siebie wszystko, a ja mam pewność, że dzięki Bonuxowi sobie poradzę.
Bonux. Wypierze wszystko prócz kieszeni.
Pulsating with tingling sensation. A wonderful feeling.
Ciała, przyjemność po mojej stronie.
Sponsorem programu są salony meblowe Agata.